Sylwester Marzeń T V P, reakcja zagranicznych mediów. Prasa zostawiła na imprezie suchej nitki. Sylwester Marzeń T V P, reakcja zagranicznych mediów. Sylwester Marzeń T V P zakończył się nieprawdopodobnym skandalem. Amerykańska grupa Black Eyed Peas zaskoczyła widownię w Zakopanem ozdobami, których zdecydowanie nikt nie spodziewał się w telewizji publicznej. Will i am, Jaime Luis Taboo Gomez i Apl de ap ozdobili ramiona tęczowymi opaskami, wyrażającymi ich poparcie dla społeczności L G B T Q plus. Zdania co do tego, czy ten element stroju był wcześniej omawiany z organizatorami, są podzielone. Tomasz Kammel zaraz po występie Black Eyed Peas zapewniał, że wszystko było zaplanowane. Jego wersję wydarzeń potwierdziło anonimowe źródło cytowane przez gazetę P L Z. Informacji portalu wynika, że T V P zgodziło się na tęczowe opaski w zamian za kilka pochlebstw pod adresem Polski. Telewizja życzyła sobie również, aby muzycy wspomnieli o pomocy Polaków dla Ukraińców. Afera z udziałem Black Eyed Peas i Telewizji Polskiej doczekała się komentarza ze strony zagranicznych mediów. Sprawę skomentowały między innymi Daily Mail, Deadline, T M Z oraz Metro. Część mediów odniosła się do sprawy dość neutralnie. Wspominając o poprzedniej aferze z udziałem M L C, inne media pozwoliły sobie na otwartą krytykę. Portal Daily Beast zauważył, że T V P jest znana z jednostronnych relacji, które gloryfikują rządzących. Decyzję o zaproszeniu Black Eyed Peas na Sylwestra Marzeń uważa za śmiesznie niejasną. T V P było wielokrotnie krytykowane za jednostronną narrację na korzyść partii PiS. A mimo to sami zaprosili do siebie Black Eyed Peas. Pomysł władz T V P, żeby nawiązać współpracę z grupą, która w dwa tysiące trzecim roku zasłynęła utworem o jedności R I S T H L W słynne z krytyki terroryzmu i wojen, wydaje się co najmniej śmiesznie niejasne, pisze Daily Beast. Również portal Pink News ostro skrytykował P I S. W artykule dziennikarz przypomniał wydarzenia sprzed paru lat, które obrazują stosunek partii rządzącej do mniejszości seksualnych. P I S jest u władzy od dwa tysiące piętnastego roku i używał homofobicznej retoryki w wyborach w dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestego roku, aby zmobilizować konserwatywny elektorat. Wymyślili ideologię L G B T, która ma być systemem wartości zagrażającym polskim rodzinom i samemu rządowi oraz być bardziej niebezpieczna niż komunizm, czytamy w Pink News. T M Z także nie rozumie pomysłu T V P na zaproszenie Black Eyed Peas do Polski. Najśmieszniejsze jest to, że T V P, mniej lub bardziej publiczne medium, regularnie nadaje w zgodzie z przekazem P I S-u. A Black Eyed Peas zostało zaproszone przez kogoś powiązanego z partią rządzącą.
Także to w sumie sami sobie to zrobili, piszą dziennikarze T M Z. Występ grupy Black Eyed Peas w Zakopanem bardzo poróżnił polską scenę polityczną. Mateusz Morawiecki podszedł do tęczowego manifestu niespodziewanie spokojnie, co spotkało się z gwałtowną reakcją Zbigniewa Ziobro. Szef Solidarnej Polski oskarżył społeczność L G B T Q plus o przemoc, niszczenie kościołów, opluwanie świętości, deprawowanie dzieci. Cudzysłów.